Początkowo twórcy serialu planowali nakręcić 5 sezonów. Pierwszy miał zostać osadzony w 1980 roku, a każdy następny o dekadę później, względem poprzedniej części. Ponadto w każdym sezonie planowano zmieniać obsadę, by móc opowiadać różne historie. Casting na odpowiednich młodocianych odtwórców głównych ról był dość długi i mozolny. W celu znalezienia odtwórców głównych ról przesłuchano 900 chłopców i 307 dziewczynek. Postać jedenastki, jej sposób zachowania oraz relacja z pozostałymi bohaterami były wzorowane na kultowym przybyszu z obcej planety z filmu Extraterrestrial. Fabuła serialu została oparta na teorii spiskowej dotyczącej prowadzonego od czasów II wojny światowej do około 1983 roku projektu Montauk. Zwolennicy tej teorii twierdzą, iż przez 4 dekady rząd oraz wojsko Stanów Zjednoczonych przeprowadzały na dzieciach eksperymenty dotyczące kontroli umysłu, teleportacji i podróży między wymiarami.